Nazywam się Justyna Jakiel i jestem uczennicą trzeciej klasy Liceum Ogólnokształcącego w Rymanowie. I mam dzisiaj zaszczyt i ogromną przyjemność rozmawiać z panem Arkadiuszem Szajną, doktorem nauk prawnych, nauczycielem akademickim w Kolegium Nauk Prawnych i Bezpieczeństwa Wyższej Szkoły Zarządzania Ochroną Pracy w Katowicach, certyfikowanym specjalistą z zakresu badań poligraficznych, jak i członkiem zarządu oraz Komitetu Prawnego Polskiego Towarzystwa Badań Poligraficznych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pań, panią bardzo serdecznie.
Nie jest to raczej tajemnicą, iż jest pan absolwentem naszej szkoły. Jak wpłynęła ona na wykrystalizowanie się pańskich planów na przyszłość i kiedy się one wykrystalizowały?
Pytanie bardzo ciekawe. Ja jeszcze um, uczyłem się w liceum w tym czasie, gdy liceum było trzyletnie, o ile mnie pamięć nie myli. I um, tak ważne według mnie um, w liceum było to, że szkoła tworzyła dobrą atmosferę do tego, aby można było się samorozwijać. W tym sensie, że dawała również takie bardzo ważne punkty, takie możliwości, że ja mogę swoje pasje rozwijać, ona mi tego nie blokowała. I taki moment, wydaje mi się, bardzo istotny, też przełomowy, to było to, jak szkoła, szkoła jako szkoła, w sensie nauczyciel zaangażował się w pewien projekt. To projekt, który miał związek z odrodzeniem się Senatu Rzeczypospolitej Polskiej i szkoła zgłosiła swój udział w tym projekcie i miałem tą możliwość bycia tym senatorem, młodym senatorem. Było to dla mnie bardzo ważne wydarzenie i też jedno z takich bardziej przełomowych. Poza tym, tak jak powiedziałem, szkoła ma nie blokować, ma dawać możliwość tego samego samorozwoju poprzez atmosferę, poprzez zaangażowanie nauczycieli. I ja miałem tą możliwość właśnie um, spotkać na swojej drodze takich nauczycieli, którzy nie dość, że mnie również inspirowali, to nie blokowali tych moich inspiracji. W tym znaczeniu szkoła była bardzo ważna, um, atmosfera, to będę cały czas o tym podkreślał, a również to, że byli tacy nauczyciele, którzy sprawili, że ta nauka nie była dla mnie przykrym obowiązkiem. O, tak może powiem. Tylko sprawiali, że była ona dla mnie przyjemnością. Tak? To był taki pierwszy symptom, gdzie dowiedziałem się, że nauka może być przyjemna. I później to się już dalej potoczyło podczas na studiach, gdzie już miałem tam te też większe pole do, do popisu, w tym znaczeniu, żeby rozwijać swoje możliwości. Ale tak, już w liceum wiedziałem, co chcę robić. Też ogromnym takim impulsem To była ta działalność pozaszkolna, ta edukacja pozaformalna, tak to nazywam, w tym znaczeniu, że to ogromne, ogromny tak ukłon, mogę rzec, do moich rodziców, tak, którzy również mnie inspirowali i ta domowa, bogata biblioteka, która sprawiała, że mogłem rozwijać swoje pasje po pierwsze poprzez czytanie literatury, a później już studiując i zajmując się tym, czym zajmuję się dzisiaj. Także po pierwsze uważam, że bardzo istotna jest szkoła liceum, aby ona pomogła rozwijać zdolności, pasje, to jest bardzo istotne, czyli nie ten, ten aspekt formalnej nauki, wiadomo, matematyka, fizyka i tak dalej, ale bardzo jest ważna już ta, ta edukacja pozaformalna. A jak obserwuję, jak mam czas, działalność liceum w mediach społecznościowych, na stronach, no to uważam, że macie Państwo współcześnie jeszcze więcej możliwości niż ja. Tutaj dyrekcja, nauczyciele naprawdę stanęli na, na wysokości zadania, dając wam, wam wiele wętek, wiele wętek. I to od was zależy później, no, kim będziecie w przyszłości. Ale to jest niesamowite, że szkoła wam daje te możliwości. To jest bardzo istotne.
Tak jest. Zatem przechodząc już do sedna naszego wywiadu, ym, chciałabym, żebyśmy wyjaśnili sobie chyba najważniejszą kwestię, czyli czym jest kryminalistyka, a czym jest kryminologia, ponieważ wielu ludzi nie znających się do końca na temacie używa tych y, słów naprzemiennie, co jest chyba błędem.
No widzę, że wchodzimy w takie kwestie merytoryczne. Ym, otóż, proszę Państwa, tutaj ja zawsze mówię o, mamy prawo karne, proces karny, tak, chociażby, i są takie nauki pomocnicze wobec prawa karnego. To możemy je wspólnie niejako wrzucić do takiego worka naukowego, jakim są nauki penalne. No ale kryminalistyka jako taka. Proszę Państwa, no, proszę Panią, w głównej mierze kryminalistyka jest to e, nauka praktyczna, jest to nauka multidyscyplinarna, która zajmuje się, tak ściśle rzecz ujmując, sensu stricto, zwalczeniem konkretnego na przykład typu czynu zabronionego. No w tym znaczeniu, że mamy, załóżmy, że zabójstwo, tak? Ujawniamy, zabezpieczamy ślady, prawda? Na potrzeby później pierwsze postępowania przygotowawczego, aby móc ustalić, co w ogóle miało miejsce, a później na etap sądowy, jeżeli wiadomo, nastąpi oskarżenie, czyli przeniesienie z etapu postępowania przygotowawczego do etapu sądowego. Co jest bardzo ważne, to jest to, że kryminalistyka wykazuje ścisły związek z procesem karnym. No, w tym znaczeniu, zobaczcie Państwo, w przepisach procesu karnego mamy szereg czynności o charakterze procesowym, procesowo-kryminalistycznym, jak na przykład przeprowadzanie oględzin, przesłuchania, wykonywania psychofizjologicznych badań poligraficznych, okazania, konfrontacji i tak dalej, i tak dalej. Czyli przepis kodeksu postępowania karnego stanowi o tym, co mogę zrobić jako prowadzący postępowanie. Ale teraz jak to wykonać? I jak wykonać ten szereg czynności, nam mówi, w cudzysłowie oczywiście, kryminalistyka, czyli przy przesłuchać, jak przesłuchać. Oczywiście są pewne reguły w ramach oględzin, kto prowadzi, tak dalej, tak dalej, ale to szczegółowe postępowanie, jak wykonać, stanowi o tym kryminalistyka i głównie taki jeden z jej działów, jakim jest metodyka. I ja na przykład, nauczając kryminalistyki, kładę duży nacisk na metodykę, tak? Czyli na to postępowanie, jak postępować, jak przesłuchiwać, oczywiście wykonując również czynności praktyczne, tak? Czyli to jest bardzo istotne. Natomiast jeżeli chodzi o kryminologię, no to kryminologia wykazuje ściślejsze związki z, z prawem karnym materialnym. To tam, gdzie mamy opis poszczególnych typów czynów zabronionych. I na przykład no, kryminologia, crimen, przestępstwo, logos, nauka. Zajmuje się o przestępstwie, przestępcy, ona zajmuje się przyczynami. To jest takie bardzo też piękne zagadnienie w nauce, które ja uwielbiam w kryminologii, czyli kryminogeneza. Ten proces stawania się sprawcą przestępstwa, odgrywanie w tym procesie czynników kryminogennych, antykryminogennych i ten punkt kulminacyjny, czyli podjęcie decyzji o tym, że zrealizuje, prawda, dany typ czynu zabronionego. Tak można byłoby w skrócie to rozróżnić. Przy czym tak, wspominam, one są ze sobą powiązane. Kryminalistyka, kryminologia, prawo karne materialne i proces karny. Ale no, liczę, że chociaż troszkę wskazałem pani, państwu na, na te różnice między kryminalistyką a kryminologią. Tak też mówię, jak prowadzę zajęcia w szkołach ponadpodstawowych z kryminalistyki, mówię, że kryminalistyka kojarzy się z taką walizką śledczą. Czyli mamy walizkę i tam jest sprzęt, prawda, do tego, aby ujawnić ślady, te wszystkie proszki daktyloskopijne, pędzle daktyloskopijne, specjalistyczne folie i inne sprzęty, które służą ku temu, aby ujawnić, zabezpieczyć ślady. Z tym kojarzymy właśnie kryminalistykę, z tą techniką, techniką kryminalistyczną.
Już wcześniej zwrócił Pan uwagę na to, że lata liceum to przede wszystkim zastanawianie się nad tym, co będzie dalej. Zatem komu poleciłby Pan zwrócić swój wzrok w kierunek studiów kryminalistycznych?
Jeżeli chodzi o to, do kogo mógłbym, może kogo mógłbym zainspirować tego typu studiami. Przede wszystkim tą ofertę studiów mających związek z wykrywaniem sprawców przestępstw, później pociągnięciem ich do, do odpowiedzialności, mógłbym zaoferować osobom, które nie potrafią się nudzić. Osobom, które lubią rozwiązywać logiczne łamigłówki. Proszę Państwa, to nie jest w, tych, w tego typu studiach, w tego typu pracy ważne jest co? Aby niejako oczywiście sprawca nasz, nas do, do tej gry zaprasza, jeżeli chodzi o tym, o ustalenie, kim on jest. I nas powinien pociągać w tej pracy ten właśnie proces, ten proces dochodzenia tej prawdy materialnej, yy, niejako wejście w tą grę ze sprawcą przestępstwa, no bo on ucieka, a my go musimy ustalić, prawda? Potem, jeżeli faktycznie był tego sprawcą, no to go skazać i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli o, ktoś z Państwa, na przykład Pani ma ten taki zmysł, taki smaczek y, rozgrywania, y, lubi takie logiczne y, łamigłówki, to oczywiście y, zachęcam do tej pracy. Oczywiście y, to jest praca dla osób, tak powiedziałem, które się nie, nie, nie lubią nudzić, no bo ponieważ trzeba się sporo nauczyć prawa, prawa karnego w głównej mierze, jeżeli tu mówimy o kryminalistyce, o kryminalistyce czy kryminologii, tak, czyli prawa karnego, procesu karnego i tych wszystkich nauk, które się z tym wiążą. Ale tak, to jest zawód, e, zawód, czyli studia z kryminalistyki, może tak, na początku, potem może o zawodzie, ale studia są dla wszystkich. Studia są dla informatyków, studia są dla humanistów, studia są dla umysłów ścisłych, dla matematyków, fizyków, chemików i tak dalej, bo kryminalistyka jest multidyscyplinarna. Ona potrzebuje wszystkich, ona potrzebuje tego informatyka, ona potrzebuje tego chemika, fizyka, no bo jest tak wiele śladów chociażby i, i tak wiele metod ich ujawniania, no, że potrzebujemy tego typu specjalistów, na przykład cyberprzestępczość chociażby, nie? Czy, no, czy też potrzebujemy informatyka, który może być, prawda, zatrudniony w strukturach laboratoriów wojewódzkich czy, czy, czy centralnym, zajmujący się tego typu przestępczością. No, potrzebujemy też biologa, prawda, D N A czy inne ślady biologiczne na miejscu, na miejscu zdarzenia. Czyli tak na, nie, nie zamykamy się tylko na prawników. Dlatego często jest tak, że przy rekrutacji na studia, które mają związek z kryminalistyką i kryminologią, my nie zamykamy furtki tym, którzy zdali maturę z innych przedmiotów. No bo to by było, proszę Państwa, bez sensu. Kryminalistyka, skoro sama w sobie z założenia jest multi-interdyscyplinarna, to potrzebuje specjalistów z wielu działów, z wielu dyscyplin naukowych.
Osoby zgłębiające temat zagadek kryminalnych często mają jakąś swoją ulubioną sprawę. Czy ma Pan również takową? Jeśli tak, to jaką?
O, ja mam wiele. Nie chciałbym tutaj nikogo, nikogo pominąć w tej sprawie, ale z racji tego, że przebywam, mieszkam w Katowicach na Śląsku, to taką sprawą, zresztą, żeby tak może podkręcić atmosferę, to ym, mieszkam bardzo blisko, kilka kroków tego miejsca, gdzie jeden z seryjnych zabójców te swoje czyny wykonał i mieszkał. Mianowicie to była sprawa Bogdana Arnolda, tego seryjnego zabójcy kobiet, który zwłoki przetrzymywał w swoim mieszkaniu przy ulicy Dąbrowskiego w Katowicach i dopiero po, po pewnym okresie czasu ustalono sprawcę tego przestępstwa, czyli pierwsze, kto jest właścicielem tego mieszkania oczywiście, a ta sprawa medialnie też nazywana jest i nazywana przez niektórych autorów sprawa tak zwanego władcy much, ponieważ w jego oknie były takie, były larwy, nie, nie, nawet nie larwy, ale dorosłe owady właśnie much, które do tych okien się dobijały, chcąc, chcąc uciec, chcąc, chcąc wyjść i tą sytuację zauważyli sąsiedzi z naprzeciwka, którzy mieszkali również w tej, w tej kamienicy, byli żywo zainteresowani, co się właśnie dzieje. Także ta sprawa z racji nie tylko tego, że mieszkam w Katowicach, ale również z racji tego, że jest bardzo interesująca i omawiana nie tylko w mediach, w mediach, ale również naukowo, uważam ją za taką jak najbardziej interesującą, ciekawą i też podaję ją osobom studiującym, jeżeli chodzi o wykonywanie szeregu czynności, no bo tam akurat czynność wykonywania oględzin miejsca była przeprowadzona bardzo szczegółowo, jak na ówczesne czasy, bardzo dokładnie i również do tych spraw historycznych się sięga, omawiając szereg instytucji o charakterze procesowo-kryminalistycznym. Więc tak, sprawa Bogdana Arnolda, seryjnego zabójcy kobiet z Katowic.
Zatem kontynuując dalej temat tych zagadek kryminalnych. W internecie można znaleźć wiele odcinków słuchowiska Kryminalne Zagadki Podkarpacia z pańskim gościnnym udziałem. Jest to jeden z licznych podcastów kryminalnych w Polsce. Jak pan myśli, dlaczego one w ostatnim czasie cieszą się tak dużą popularnością?
To jest, proszę pani, bardzo inteligentne pytanie i bardzo aktualne. Dlaczego? Ponieważ mam teraz dyplomantów, którzy e, piszą pracę dyplomową z zakresu fenomenu, fenomenu wzmożonego zainteresowania tąże tematyką. Fenomen wzmożonego zainteresowania tematyką zabójstw. Nie tylko w aspekcie czynu jako takiego, ale również w aspekcie sprawcy. Co sprawia, dlaczego e, jest taki wielki zainteresowanie? No bo proszę zobaczyć, ostatnimi czasy pojawił się szereg podcastów.
Czy to właśnie no, w radiu, czy to na, na platformie YouTube, czy za, za pomocą innych środków masowego przekazu. Pojawia się ostatnimi czasy wiele książek o tej tematyce, również tej, nau-, tej, tej naukowej tematyce, książek naukowych, o, seryj, o seryjnych zabójcach, czy generalnie o wielokrotnych. W ogóle te publikacje serii True Crime, prawda, czyli opis tych spraw, które faktycznie miały miejsce. Z czego to wynika? Może z tego, że ten owoc zakazany smakuje najlepiej, w sensie, no wiem, że ja tego nie zrobię, wiem, że nie mogę tego zrobić, to może poczytam sobie o tym. Może osoby, nie wiem, szukają takiej adrenaliny, a może, a może lubią te, te, te takie właśnie logiczne łamigłówki, próbować je rozwiązywać. Może również to jest interesujące i zakładam, że to jest takie, stawiam taką hipotezę, którą trzeba będzie oczywiście udowodnić, że to wynika z tego, że osoby, prawda, interesuje ta logiczna gra, w którą wciąga nas ten bohater, ten zły bohater tej książki. Czy, czy, czy z tych podcastów, prawda, chcemy się dowiedzieć, jak to się stało, że tą osobę zidentyfikowano. W ogóle co się działo w głowie tego człowieka, że on na przykład dokonywał, y, y, takie, dokonał takiego, a nie, a, a nie innego zabójstwa. Może też, na, też nas to interesuje, czyli kim jest ten człowiek, czy również ja mogę być sprawcą zabójstwa? Co się stało, że ta osoba zabiła, tak? Prawda? Jakie czynniki odgrywały w tym rolę, że w konsekwencji ta osoba podjęła taką, a nie inną de- decyzję. Może to jest też tutaj fascynujące, prawda? No tutaj można postawić wiele hipotez, wiele pytań. Jak się kiedyś spotkamy, to podzielę się może z Państwem wynikami badań moich studentów, którzy właśnie się tym fenomenem interesują i analizują szereg właśnie podcastów, książek, artykułów naukowych i tych słuchowisk radiowych a propos tejże tematyki. Jednakże tu można byłoby powiedzieć, z czego, tak kończąc może odpowiedź na to pytanie, z czego wynika to zainteresowanie? No właśnie może z tego, że ludzi interesuje ta, ta, ta gra, ta gra tego sprawcy z osobami zajmującymi się ściganiem sprawców przestępstw i może to, że wśród nas, bo człowiek, jak pisał Jan Jakub Rousseau, jest natury dobry. I co się stało, że ten na przykład w sąsiedztwie postrzegany jako miły, kulturalny, uprzejmy, dobry ojciec, coś takiego stało, że on stał się sprawcą zbrodni zabójstwa. To też może ludzi właśnie interesować, skąd takie duże zainteresowanie również podcastami.
Przechodząc teraz stricte do tematu pańskiej specjalizacji. Dlaczego pańska uwaga skierowała się akurat w stronę badań poligraficznych i czym one dokładnie są, co analizują?
Hmm. Też dobre pytanie. Dlaczego akurat poligraf? Inaczej nazywany w Polsce wariografem? No, pewnie dlatego, że zajmuję się kryminalistyką i pewnie dlatego, że uważam, że jest to jedno z istotnych narzędzi mających na celu ustalenie, co tak naprawdę miało miejsce. No generalnie badania poligraficzne nazywa się inaczej psychofizjologicznymi badaniami poligraficznymi, tak też, czyli psychofizjologia, to wchodzi w tą grę. Jest to bardzo ciekawa metoda mająca na celu, prawda, ustalenie wielu okoliczności mających związek z danym zdarzeniem. Ucząc się jeszcze podczas studiów kryminalistyki, no, zapaliły, paliły mi się takie w umyśle takie czerwone lampki, w sensie, że to mnie zainteresowało. Jednym z takich moich zainteresowań, tych ściśle też naukowych, to była dermatoskopia, czyli identyfikacja człowieka na podstawie cech charakterystycznych budowy skóry i dermatoskopii w powiązaniu z prawem karnym, procesem karnym poświęciłem swoją pracę naukową. Ale też pracę praktyczną, ponieważ wraz z moim kolegą w uczelni tworzymy bardzo fajny, zgrany zespół badawczy opiniujący sprzęt z zakresu pobierania materiału porównawczego w ramach, w ramach dermatoskopii kryminalistycznej. Tak? My opiniujemy chociażby sprzęt, które firmy kryminalistyczne tworzą. Prawda? Czyli tworzymy taki zespół badawczy z zakresu dermatoskopii. To taka czerwona lampka mi się zapaliła w czasie studiów, tak? Gdy również sam w głównej mierze sam odkrywałem tą kryminalistykę. Kolejna taka czerwona lampka mi się zapaliła właśnie przy badaniach poligraficznych. Z tym, że niektórzy u- uważali, że to jest wróżenie z fusów, takie nawet gorzej. Nie wierzyli, nie ufali tej metodzie. Myśleli, że ona ma niską wartość diagnostyczną, prawda? I postanowiłem to zgłębić. No jak to zgłębiłem o charakterze naukowym, no to trzeba było już w charakterze praktycznym. Więc y, warto było y, wykonać czynności ku temu, aby mieć uprawnienia, aby wykonywać takie badania. No i na całe szczęście mi się to udało. Mam tą ogromną przyjemność być ekspertem z zakresu badań poligraficznych, również działać w ramach wspomnianego przez Panią wcześniej Polskiego Towarzystwa Badań Poligraficznych i uczyć studentów również o tym, przyszłych śledczych, że to jest również bardzo istotna metoda, przydatna w procesie chociażby wykrywczym, wykrywczym. Uważam to za istotę i akurat mam okazję być również kierownikiem Laboratorium Badań Poligraficznych, które jako jedyne w Polsce działa pod patronatem tegoż towarzystwa. Jest to bardzo ważna instytucja, która właśnie zwiększa wiedzę już obecnych funkcjonariuszy, czy też przyszłych, właśnie z zakresu wykonywania tychże badań. No czym one są? No przede wszystkim zakładam, że to już Pani wie, bo Pani Po pytaniach zdaję sobie sprawę z tego, że pani zgłębiła temat dość dokładnie, no, że badania, że nie ma wykrywacza kłamstw, tak, że lie detector nie, nie istnieje. To urządzenie nazywane poligrafem, inaczej wariografem, kłamstwa nie wykrywa. W opinii z zakresu badań poligraficznych odnosimy się do reakcji fizjologicznych osób, które zostały tym badaniom poddane. Tak? Czyli na przykład my możemy wskazać, że dana osoba reagowała w sposób typowy dla osób prawdomównych bądź nieprawdomównych, czyli reagowała. My nie wchodzimy w kompetencje sądu, w sensie my nie wskazujemy, że ktoś mówił prawdę czy nie. Prawda? Tak samo również my nie mamy prawa do tego, aby przesądzić, kto, czy, czy ktoś jest winnym, czy nie. Prawda? My się odnosimy, że ta osoba reagowała w sposób typowy dla osób prawdomównych bądź nieprawdomównych. Odnosimy się do reakcji fizjologicznych, które występują w odpowiedzi na bodźce, a tymi bodźcami są oczywiście pytania, czyli nie ma, nie ma, proszę Państwa, wykrywacza, nie ma wykrywacza kłamstw. Jest poligraf bądź, bądź wariograf. Kolejna sprawa to jest również taka, że tego urządzenia, jakim jest poligraf, nie da się oszukać. Kolejny mit. Niektórzy uważają, że można. No nie. Te wszystkie czynności, nie wiem, od trywialnych zaczynając, pineska w bucie, prawda, jakieś przegryzanie języka, są to techniki, metody mające na celu wprowadzenie ewentualnie eksperta w błąd. Tak? To urządzenie rejestruje niewolicjonalne reakcje naszego organizmu. Za te reakcje to odpowiada A U N, prawda, czyli autonomiczny układ nerwowy. I on rejestruje te reakcje fizjologiczne w odpowiedzi na pytania moje, jako eksperta, specjalisty, prawda? A te wszystkie zabiegi, nie wiem, poruszanie się, tak wspomniałem, czy inne te mentalne, behawioralne metody mają na celu wprowadzenie mnie w błąd. Mnie w błąd. Oczywiście y, można by rzec, że takie próby no, w ogromnej ilości przypadków są nieskuteczne. No, my jesteśmy z tego tytułu przeszkoleni, wyszkoleni, prawda, aby być uczulonym na tego typu zabiegi i takie próby w ogromnej ilości przypadków no, nie są, czy są po pierwsze, po, po, po pierwsze są zidentyfikowane, a po drugie są nieskuteczne, prawda, wobec nas ekspertów wyszkolonych z tego zakresu. Czyli poligraf, inaczej wariograf. Jakie my rejestrujemy reakcje fizjologiczne? To są zmiany cyklu oddechowego. Tutaj są zamieszczane na korpusie ciała takie dwie rury pneumografu, części piersiowej i brzusznej, czyli zmiany cyklu oddechowego.
reakcję skórno-galwaniczną, to jest albo przewodnictwo, czy przewodnictwo, albo opór elektryczny skóry. Mamy również względne ciśnienie krwi oraz tętno. Może być jeszcze jedna reakcja jako dodatkowa, zmiany, zmiany w objętości krwi w naczyniach krwionośnych koniuszka palca. Jest to reakcja pletyzmograficzna oraz obowiązkowo taki czujnik musi być od dwa tysiące dwunastego roku. To jest czujnik aktywności motorycznej. Jeden z takich czujników się umieszcza na siedzisku tego specjalistycznego fotela dla osoby poddanej badaniu. Są również inne czujniki, szereg innych tutaj producenci sprzętu ścigają się w wielu rozwiązaniach, ale generalnie reakcje jakie rejestrujemy? Zmiany cyklu oddechowego, względne ciśnienie krwi oraz tętno, opór albo przewodnictwo elektryczne skóry, no i ta ostatnia jako dodatkowa, czy ta reakcja pletyzmograficzna.
Jak wiadomo, jest Pan jedynym na Podkarpaciu i jednym z pierwszych w Polsce ekspertem z zakresu badań poligraficznych. Dlaczego ta dziedzina kryminalistyki nie cieszy się w naszym kraju tak dużym zainteresowaniem?
Jeżeli chodzi o zainteresowanie badaniami poligraficznymi, to uważam, że ono jest spore. Ono jest spore, co wynika, co ja obserwuję u studentów, że mamy kryminalistykę chociażby i jest zainteresowanie, jest oczekiwanie na poligraf, czyli zainteresowanie w takim sensie poznawczym jest, bo ta metoda może intrygować, wykrywać kłamstwo, w cudzysłowie oczywiście, poligraf, to urządzenie od zawsze gdzieś tutaj wzbudzało zainteresowanie, prawda? Może w tym negatywnym bądź pozytywnym znaczeniu, ale było taka ciekawość, o, może tak, ciekawość, ciekawość. Czy w tym znaczeniu uważam, że ono się cieszy popularnością, prawda? Poligraf, już samo hasło, wykrywacz kłamstw, w cudzysłowie oczywiście, wzbudza takie zainteresowanie, że no, chciałbym to zgłębić, chciałbym, chciałbym zgłębić wiedzę o tym, o tym urządzeniu, o tym, o tym przyrządzie. Natomiast czy zainteresowanie w jakim znaczeniu? Może chodzi o to, że jest ono nieczęsto stosowane przez służby, tak? Może to. No, fakt faktem, że no, w zderzeniu z innymi metodami to nie jest środek często wykorzyst- aż tak często wykorzystywany. Z czego to może wynikać? Z, z wielu czynników, chociażby z tego, że ekspertów w kraju nie ma tak wielu. Chociażby, prawda? Na przykład nie wszystkie komendy wojewódzkie policji mają w swoich strukturach um, osoby, które się zajmują badaniami poligraficznymi. Na przykład w Komendzie Wojewódzkiej w Policji w Katowicach, czyli tej śląskiej, jest komórka, która zajmuje się tego typu badaniami. Oczywiście Straż Graniczna ma swoich ekspertów, A B W ma swoich ekspertów, no ale na przykład jeśli chodzi o województwa, no to nie każda komenda wojewódzka ma. Znaczy liczba tych ekspertów już nie jest taka duża, ale zainteresowanie naukowe również tego typu badaniami oczywiście jest.
Zainteresowanie również specyfiką wykonywania tych badań w kontekście, do, w kontekście studentów. Również ono jest.
Chciałabym panu bardzo podziękować za poświęcony czas i szczerość wypowiedzi. Jestem przekonana, że nasi słuchacze to docenią i muszę przyznać, że była to naprawdę budująca i interesująca rozmowa. Dziękuję bardzo.
Ja również dziękuję serdecznie. Liczę, że Państwa zachęciłem chociażby do tego, żeby zgłębiać tajniki, yy, jakie kryją się za pojęciem kryminalistyka i kryminologia. Dziękuję Pani bardzo serdecznie za zaproszenie.